Top Model i uczestnik z protezami nóg. Kim jest Bartosz Kloch? Top Model od wielu lat obecny jest już na ekranie. Dzisiaj rusza jubileuszowa, 10. edycja programu. W jury nie zabraknie Joanny Krupy, Katarzyny Sokołowskiej, Dawida Wolińskiego i Marcina Tyszki. Wszystko wskazuje na to, że pierwszy odcinek odbije się szerokim echem, bo zwiastun zapowiada wyjątkowy casting. Top Model zadebiutował w 2010 roku. W 2014 roku zaszła istotna zmiana i w programie mogli wziąć udział także panowie. Modowe show zapewniło kilku uczestnikom imponujące kariery. W mediach wciąż obecne są takie nazwiska jak Karolina Pisarek, Jakob Kosel czy Karolina Gilon. Dziś wieczorem 1 września rusza 10. sezon show. Już w pierwszym odcinku pojawi się wyjątkowy uczestnik, przynajmniej tak wynika z zamieszczonego na Instagramie fragmentu. Okazuje się, że swoich sił w modelingu postanowił spróbować Bartosz Kloch, który porusza się na protezach. Już w pierwszych słowach pokazał jurorom, że ma ogromny dystans do swojej niepełnosprawności. Zażartować postanowił również Dawid Woliński, który zauważył, że chłopak nie musi martwić się o wybór obuwia i może nosić, jakie tylko zechce. Kloch podkreślił, że zależy mu na normalizowaniu wizerunku osób z niepełnosprawnościami. Dodał, że fizyczne bariery nie stanowią takiego zagrożenia, jakie ma się w głowie. Ze strony Dzień Dobry TVN dowiadujemy się, że Bartosz urodził się bez nóg i niegdyś ukrywał protezy pod długimi nogawkami. W przełamaniu się pomogła mu przyjaciółka. To właśnie ona namówiła go na pomalowanie protez na wyrazisty, czerwony kolor. Jak myślicie, uda mu się trafić do domu modeli? Żona ministra Łukasza Schreibera, Top Model. Nie miała zgody męża.